Kto zrobił renowację mojego Poloneza? Witam bardzo serdecznie, Marcin Sodu. Przyjechałem z Ożarowa Mazowieckiego. Jestem właścicielem Poloneza Caro z 1995 roku. Jest to replika pojazdu lotniskowego Follow Me z lat 90., który właśnie w tych latach jeździł po płycie warszawskiego lotniska. Tak pracuję na lotnisku. W naszym dziale pracują jeszcze koledzy, którzy pamiętają te samochody. Podczas jednej z rozmowy pokazał mi zdjęcie takiego pojazdu, no i stwierdziłem, że no dobra, robimy go, tak. Samochody przyjeżdżały z fabryki na warszawskim Żeraniu jako samochody reklamowe. No nie były jakoś mega dobrze wyposażone, tak. To były takie standardowe pojazdy, po prostu przyjeżdżały w kolorze żółtym, tak były zamawiane, były obklejone fabrycznie we fabryczne reklamy. A już dalej na lotnisku były do tego osoby, między innymi nasz kolega Mariusz, które te samochody już według swojego projektu je obklejali. Miał też zdjęcia innych polonezów, którymi jeździł, bo Robert pracuje na lotnisku od 92 roku i zaczynał w zasadzie swoją pracę na polonezach pierwszych w ogóle Caro, tak? Pomagał mi przy tym mój tata, rozbieraliśmy go w garażu, później go dostarczyliśmy do pomalowania, tak? Kto zrobił renowację mojego Poloneza? No, robiliśmy to razem z tatą, tak? U nas w garażu, a jedynie był jeszcze do tego zaangażowany pan, który go tak pięknie obkleił i firma Elektra z Warszawy, która pomogła w odtworzeniu belki sygnalizacyjnej według ówczesnych standardów.